Siema, tutaj ja, Mrugacz, yy, i witam was w takim odcinku jakby no trochę informacyjnym, ponieważ yy, niedawno nagrywam taką serię jak Mrugacz World. <clears throat> Sorry, głos mi się załamuje, bo piłem picie i nie do tej dziurki poleciało. <clears throat> Od razu lepiej. Yy, posłuchajcie, yy, ja generalnie nie nagrywam tą serię i niedawno na ostatnim odcinku, jaki nagrywałem, wiecie, co jest najgorsze? Że nikogo nie było. Na ostatnich trzech odcinkach nie ma nikogo. Em, więc e, ja chwilę poczekam, aż może faktycznie będziecie mieli czas i będę planował te premiery, nie wiem. Jeżeli będą komentarze, to mi powiedzcie, napiszcie mi w komentarzach, o której byłoby najlepiej. Yy, nie no, żartuję. Yy, ogólnie to ja nagrywam tą serię po prostu, bo tak, nagrałem już cały sezon. Jutro będzie premiera, zanim pojadę do taty, bo jutro jadę do taty. Więc no, ja już ją dzisiaj zaplanuję. I za niedługo będzie stream urodzinowy dwudziestego czwartego lipca, więc za czternaście dni. Siemano!